Czego szukamy w zimie? Bezpieczeństwa czy emocji? Okazuje się, że Volvo to jedno i to samo. Miałem okazję uczestniczyć w wydarzeniu Safety Lab u Wadowskich. Piękna pogoda i trzy elektryki, w tym jeden, którego jeszcze nie ma na drogach, E S dziewięćdziesiąt. Zaczęliśmy od kawy i teorii, ale w kameralnym gronie. Volvo Wadowscy zorganizowało to perfekcyjnie. Zero tłoku, sama esencja. Rozmawialiśmy o przyszłości elektromobilności i bezpieczeństwie. Na trasę zabraliśmy E X trzydzieści, flagowe E X dziewięćdziesiąt oraz E S dziewięćdziesiąt. Warunki typowo zimowe. Zimny asfalt, wilgoć, momentami ślisko. I wiecie co? Ta cisza napędu jest uzależniająca. E X trzydzieści jest zwinne i natychmiast reaguje na gaz. Ale to E X dziewięćdziesiąt robi wrażenie czołgu, który prowadzi się jak piórko. Systemy czuwają, ale nie przeszkadzają. Pełna kontrola moim zdaniem. Ale powód, dla którego byłem na takim wydarzeniu, to przedpremierowe E S dziewięćdziesiąt. To auto to zupełnie inna bajka. Limuzyna w elektrycznym wydaniu. Nawet podczas krótkiej przejażdżki czuć, że Volvo celuje tu w najwyższą półkę. Jest sztywno, precyzyjnie, a pozycja za kierownicą? No, trzeba poczuć samemu. Cieszę się, że mogłem to sprawdzić przed oficjalną premierą. Safety Lab zaliczone. Wnioski? Elektryki w zimie to nie problem, to przyjemność pod warunkiem, że mamy pod sobą taką technologię. Wielkie dzięki dla ekipy Volvo Wadowscy za zaproszenie na ten przedpremierowy pokaz. Dajcie znać, co myślicie o nowym designie Volvo. Czekacie na E S dziewięćdziesiąt? Subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco. Do zobaczenia. A niebawem więcej testów elektryków.